No, dzień dobry wam wszystkim. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Trochę małej prywaty, bo znowu zapomniałem. O, ale już powiedzmy, że sprawy techniczne mamy za sobą. A to jest kolejny cudowny dzień w Dolinie Gwiezdnej Rosy. Dobrze powiedziałem? Stardew Valley? Chyba tak. A przy okazji z tej strony Jakub, a tutaj mogę nawet się powtórzyć. Kolejny wspaniały dzień na naszej, <laughs> jak w komunizmie, na naszej farmie Bieliczka. A z tego, co mnie pamięć nie myli, to ta kamerka tutaj trochę będzie mi przeszkadzała. No dobra, coś tam wymyślę. Będziemy teraz mieli zablokowaną, znaczy zakrytą godzinę, ale dobra, to nieistotne. Ja tu chyba widzę, która jest godzina i to mi wystarczy. Dzień też widać, to będzie git. No dobra, więc w dzisiejszym odcinku będzie ten festiwal, a więcej szczegółów jest w tym liście, co pamiętam, bo czytałem go na koniec poprzedniego odcinka, więc <clears throat> pora na małe przypomnienie. Zenek Bury, dziś wieczorem o godzinie 22 będzie miało miejsce rzadkie wydarzenie. Meduzy księżycowego światła będą przypływać przez miasto Pelikan podczas ich długiej podróży na południe do ciepłych krajów. Taki ich tutejszy zamiennik bocianów. Wszyscy zbieramy się na plaży, żeby obejrzeć to niezwykłe wydarzenie. Nie chcesz tego przegapić. Do zobaczenia wieczorem. Demetrius. Demetrius to był mąż, tak, dobrze powiedziałem, mąż Robin, czyli naszej ukochanej złotej pani inżynierki. Chciałem powiedzieć złota rączka, ale chyba to jest niewystarczająco, żeby opisać wkład, jaki ona daje do całej społeczności. No dobra, więc teraz na spokojnie. Nadszedł ten dzień, w którym będę musiał podlać. No dobra, ale najpierw zbierzemy sobie pomidorki. Tam też są pomidory, nie? Pomidory i chmiel, tak, na spokojnie. Dzisiaj będziemy taki luźniejszy odcineczek, bo z tego, co ja również się orientuję, to oprócz tego, że tematem przewodnim tego epizodu jest ten festiwal tych meduz księżycowych, to oprócz tego drugim, trochę może mniej ważniejszym, ale jednak również mający jakieś znaczenie, drugim tematem przewodnim jest Koniec lata. Lata w Dolinie Stardew Valley, albo kto jak woli w Dolinie Gwiezdnej Rosy. Tak, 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 Rosy. Przecież Google tłumacz nie może się mylić, nie? Hehe. <laughs> No dobra, nieważne. Pozbierajmy sobie chmiel. Nie wziąłem sianka. No dobra, spokojnie. I weźmiemy teraz, odłożymy pomidorki. Chyba chmiel też możemy odłożyć. Znaczy weźmiemy sobie dwa kawałeczki, jeżeli będzie trzeba zregenerować energię. I może dzisiaj udamy się do kowala. Zrobimy sobie kwarce, przetopimy. Tak jest. I weźmiemy sianko. 11 starszy, bo 4 są na każdy poziom. Krówki też możemy wypuścić. Niż sobie krówki też pochodzą. Dobra, dajmy im jedzonko. Jakub, pamiętaj. Będziesz musiał zbudować silos. O, i jajeczka. A to mi przypomina, że trzeba zrobić majonez. A zobaczmy przy okazji, co trzeba zrobić, żeby podwoić na ilość naszych urządzeń do tworzenia majonezu. Ziemny kryształ. Ja myślę, że to będzie problem. A nie, ja mam. Nawet dwa. Czyli co? Problemem tak naprawdę będzie nie żelazo, tylko brąz? Bo ja nie mam brązu. O! No. A nie, mam. Miedź. To nie był brąz, tylko miedź. Ile ja potrzebuję? No popatrz, chyba nawet bym był w stanie wytworzyć, nie? No drewna trzeba więcej, dobra. Więc już wiem, co będę dzisiaj robił. No dobra, a przy okazji ja o tym przetapianiu kwarcu wspomniałem, ponieważ tego nie. Ale to możemy powoli robić. Nie? I to by było na... byśmy mogli tak z przytupem wystartować, jeżeli chodzi o naszą organizację pracy, jeżeli chodzi o nową porę roku, ale najpierw Jakub podlej, bo przez to, że padał ciągle deszcz, to ty sobie jakoś odzwyczaiłeś się. I tu widać oznakę twojego niedbalstwa, ale dobra. O, patrzcie, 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 co tam ciekawego właśnie miało miejsce. Nasze sztabki są gotowe do odbioru.
No dobrze, więc zbierzemy sobie to. Nalejemy wody, weźmiemy miedź, Jakub, miedź, węgiel i przetopimy. Trzeba będzie udać się do kopalni, kurde, zaopatrzyć się w tą cholerną miedź. No bo kto by się spodziewał, że najbardziej pospolity zasób w teorii, jeżeli chodzi o kruszcze, będzie u mnie must have'em, który będę musiał zdobyć. A jeżeli dobrze pójdzie z tym moim planem, w którym, o, już, <laughs> w którym, o, kukurydza, w którym będę wytwarzał nowe spryskiwacze, chciałem powiedzieć wytryski, nie wiem czemu, to istnieje dosyć duża szansa na to, moi drodzy, że po prostu od przyszłej pory roku, może nie w 100%, ale możliwe, że w 70%, 75% będę miał wszystko zautomatyzowane, w wyniku czego nie będę musiał się przejmować podlewaniem. No, szkoda, że dopiero tak późno, ale jak to mówią, lepiej późno niż wcale. No dobra. Okej. Pieniążków nie wydajemy. Tu kwoty nie widać, kurde. No dobra. Z tego co pamiętam, miałem 21 tysięcy. Dobra, to już ten odcineczek zostawimy tą kamerę, tutaj już nie będę przestawiał. Bo to nie ma sensu. A niestety, jeżeli chodzi o... Bo nagrywam ten odcineczek za pomocą programu GeForce One. No chyba, że... Ojeju, przepraszam Państwo, tak mnie nasła jedna rzecz. Tylko wtedy nie będę widział energii. No dobra, bo jak zdam tak, no to kamera nie pasuje to jak patrzę. Dobra, to damy na razie na dole. Powinna w sumie wyskoczyć komunikat, że jestem zmęczony, więc nie ma co się stresować. Na razie niech będzie sobie na dole kamerka. Podlane jest wszystko, tak, podlane jest wszystko. Jajeczka zostały przerobione na majonez, doskonale. A przy okazji, nie wiem, czy jesteście fanami takiej twórczości, ale Ale dzisiaj miał drugi odcinek, miał miejsce drugi odcinek Bohatera Tarczy. Znaczy, miał miejsce pierwszy odcinek drugiego sezonu. I muszę przyznać, że bardzo, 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 bardzo zapowiada się, że te chyba 13 odcinków, jakie są zaplanowane, będą, no dużo frajdy mi na pewno sprawią. No dobrze, więc chyba jeżeli chodzi o fizyczne sprawy, chodzi o to, o firmę moją zwaną Wieliczką, zostało tutaj wszystko wykonane. Do 16. Może, czekaj, pójdziemy do Clinta i te geody przerobimy. Tylko czekajcie, o. Zobaczymy, jakie tam skarby skrywają. O. Chyba to wszystko, co chciałem, nie? Weźmiemy klejnociki i może Sofię spotkamy po drodze. Bo z tego, co pamiętam, to ją właśnie będziemy próbować bajerować. O, z George'em się lubimy. Z tą starą, jakby to powiedzieć, z knerą, delikatnie ujmując. Martin. Raczej nie jeździć sobie autobus. O, wydarzenie! Dawno tego nie było. <clears throat> Gwarantuję, że nie ma się czego obawiać, panie burmistrzu. Ale jest, Morris. Dom Robin został uderzony przez kilka skał, kiedy osuwisko zostało usunięte. Susan była wstrząśnięta wybuchem. Nie została poinformowana o operacji aż do... Wszystko jest pod kontrolą i będzie dobrze, panie burmistrzu. A co ze śmieciami, które Joza wyrzuca do rzeki, Morris? Willy, nasz lokalny rybak, mówi, że łowi płyty CD Joza i puszki coli. Potwierdzam, my też. Przypominam, że zgodnie z inicjatywą R27.01 Joza Co Amendment działalność firmy Joza w Dolinie Stardew jest w pełni zgodna z prawem. Już chciałem powiedzieć z automatu Stardew Valley, <laughs> ale się powstrzymałem. Ach, witaj, Zenek Bury. Byłem w drodze. Miłego dnia, Morris. O, to jeszcze nie koniec. Joza toruje sobie drogę do wielkości w Dolinie Stardew.
To tylko kwestia czasu, aż wszyscy będziemy zjednoczeni pod wodzą Dzodza. Ale to zabrzmiało. No dobrze. Ja pędzę, pędzę, pędzę do Clinta, bo została niecała godzina w świecie gry. Niecała godzina, bo po godzinie 16 ta osóbka będzie zamykała swój warsztat. Ale wracając do tego, co mówiłem o bohaterze tarczy, no to jak mówiłem, drugi sezon, no jest, niczego sobie. Pod względem grafiki, animacja, znaczy animacja była spoko, ale tam widziałem czasem, tam w dwóch, trzech ujęciach zwróciłem uwagę, że było trochę gorzej narysowane, ale nie ma co narzekać, trzeba się cieszyć, co się ma. O, możemy, o właśnie powiedzieć, o, dwie rzeczy możemy dać Günterowi. O, to jest coś tam z krasnoludami, nie? Tak jest, krasnoludzki hełm. O, tu nam się powtórzyło, szkoda. Ale dobra, już trzy rzeczy możemy dać Günterowi. O, cztery. O! O! Samorodek Iridu. No dobra. Teraz pędzimy do Günthera. Trzeba mu to podarować. I potem na pchyli targ. Może coś kupimy fajnego. Dobra, podaruj muzeum. Damy to tutaj. Może będzie nagroda? A, zabrakło. Szkoda. Dobra. Günter został obcykany. A jeszcze mam dwie geody. Dam radę? Będzie zaliczy mi? Clint! Już tam do biura nie pójdę, znaczy do biura, do muzeum. O, to już jest bardzo dobry skarb. O, znowu to. Dobra. Lodziki, lodziki, lodziki. Lodzika sobie odpuścimy. O, widziałem na minimapie, że Sofia kierowała się na południe. Na swoją farmę wraca, a dzieciaki... O, a dzieciaki są na plaży z burmistrzem. No dobra. Cześć Sofia. Meduzy księżycowego światła wkrótce przybędą. Nie mogę się tego doczekać każdego roku. Dobra. Jesteś słodki, dzięki. A co coś dało? A, dupa.
No dobra, więc udajemy się na pchli targ i swoją drogą w ogóle teraz od kwietnia ruszył nowy sezon, jeżeli chodzi o wychodzenie anime i na przykład wraca Dead Alive, którego pomimo wszystkich jego wad, tego serialu animowanego, jeżeli mogę tak to powiedzieć, jestem gorącym fanem, jestem w trakcie czytania nowelki, dzięki uprzejmości, w sumie właśnie nigdy nie mogę zapamiętać nazwy tego tłumacza, dzięki uprzejmości tego jegomościa mogę również czytać rozdziały nowelek, które cała nowelka, czyli te chyba 22 rozdziały, 22 tomy zostały przetłumaczone. O! Nic ciekawego. O, Abigail tu jest, nie? No i w sumie jej też możemy wręczyć prezent. Hehe. Jakby nie patrzeć, w cudzysłowie można nawet powiedzieć, że to pierwsza miłość, jeżeli chodzi o moje rozgrywki tutaj. Uwielbiam to, dziękuję, Zenek Bury. Masz czasami ochotę poznawać nowe miejsca, Zenek Bury? Okej. Powiedzmy, że wygrywasz darmową wycieczkę. Dokąd? Ona jest właśnie taką, ona lubi takie eksplorować rzeczy, więc to albo stary las, albo kopalnia. Te pierwsza i jedynka i czwórka odpada. Do starego, do ciemnej kopalni. Tak, to brzmi świetnie. Ha! Ja to jednak umiem zagadać. Hehe. Dobra. Tak sobie myślę. No dobra, wróćmy tak do Dead Alive, do tej haremówki, która jest strasznie głupiutka, ale może przez to ma swój urok. I co mogę wam powiedzieć? Czwarty sezon, mam taką śmieszną przygodę z czwartym tym sezonem, bo jeszcze tak w teorii nie wyszedł, bo ma premierę dopiero w piątek, a ten piątek, a czyli to jest 4 kwietnia, czy tam, nie, 6 kwietnia, no nieważne, w ten piątek, a mam taką przygodę związaną z nim, że tylko czekajcie, że jeszcze on skubany nie wyszedł, tak naprawdę, a już miałem taką przygodę, że bo on miał wyjść, nie pamiętam, w tamtym roku w październiku albo w sierpniu nawet. Tak, miał wyjść w sierpniu, czy tam w październiku, no powiedzmy, że w sierpniu. I to był jeszcze taki miesiąc, gdzie nasz szef, nie z dobroci serca, nie żeby mi przyszło taka herezja do głowy, ale no omen omen postanowił dać nam podwyżkę. I tak w sumie nawet dużą dostałem, chyba ponad 7, koniec końców wyszło tam od chyba 600 czy tam 700 zł.
Czy tam, no, patrząc, znaczy, zaczął się taki, od tego miesiąca zaczął się taki ciąg, że on nam podwyższał. I ja właśnie taką miałem dużą podwyżkę, że nawet ten polski, jeszcze ten polski ład mi aż tak nie zaszkodził. No ale do czego ja teraz brnę? Chcę powiedzieć, że właśnie taki byłem zadowolony, bo była wiadomość, że no wiecie, dostałem tą podwyżkę. Ja jako, wiecie, my jako grupa dostaliśmy tą podwyżkę. Cała ta nasza praca, to nasze stanowisko. I taki zadowolony, i takie tam. I mówię, jeszcze wyszedł nowy ten trailer zapowiadający, jak ma wyglądać ten czwarty epizod, znaczy ten czwarty sezon. I tak mówię, wow, ale on wygląda, porównam do trzeciego sezonu, grafika, wszystko, nie? Animacja, mówię, trochę inny styl, ale mówię, no robi wrażenie, nie? No i taki zadowolony wracam do domu, no bo jakby nie patrzeć, niecały miesiąc był do tej premiery, nie? I mówię, dobra, w sumie co, w taki dobry dzień, wrócę do domu, sobie tam odpalę kompa, sobie pogram w coś, no bo chyba lepiej być nie może, no bo pojawił się trailer czwartego sezonu anime, na którego czekam, dostałem podwyżkę i coś tam jeszcze innego dobrego mnie spotkało. Mówię, no po prostu same plusy, nie? Ale tak mi trochę w główce zaświtało, że w sumie dziwne, że oprócz tego trailera to nie było żadnej reklamy, nie? Bo do tej premiery pierwszej został niecały tydzień, czy tam dwa. Mówię, żadnej reklamy, nic nie pokazują. A jakby nie patrzeć, jeżeli ponad 22 tomy wyszło i historia się no wiecie, miała początek i koniec, no to musiała się w Japonii sprzedać, nie? No ale dobra, mówię, nie będę zawracał sobie takimi rzeczami głowę. Wracam do domu, odpalam kompa, minęło może tak z 3 godziny. Ja byłem o 15, a powiedzmy o 12 ten, nie? Się dowiedziałem wszystkiego, co miałem. Czyli tą podwyżkę i ten trailer obejrzałem. No i taki zadowolony, wracam do domu, wybija tam ta 15 czy tam 16 godzina, patrzę, wiadomość na różnych grupach, co jest związane z tą franczyzą Dead Alive, a tu informacja gruchnęła, że zostało przełożone na przyszły rok. Tak, nic gruchy, nic pietruchy. I tak sobie myślę, o, było za pięknie. Kurde, bo przegapię ten cholerny festiwal, festiwal! Kurde, tak na ostatnią chwilę jak zwykle wszystko robię. Tak trochę jak mój brachol w prawdziwym życiu. Kurde. Mam nadzieję, że nie przegapiłem przez to. Dobra jest, bo nie wiedziałem, o którą się kończy. Dobra. Caroline. Świece są bardzo romantyczne, prawda? A Pierre? O!
Budyń morski. Fajne, tylko szkoda, że takie drogie, ale no sobie darujemy, no bo takie ozdóbki są mało interesujące. Nie mów Gasowi, ale jestem trochę rozczarowana, że nie ma tu bufetu. Co? Meduzy księżycowego światła. Ciekawe jak smakują. Oczywiście nigdy bym nie spróbował. Uuu. Życie meduz jest trudne. Pozwala falom ponosić się nie wiadomo gdzie. Chcę zobaczyć zieloną meduzę. Jeśli te meduzy nie pojawią się w ciągu najbliższych 10 minut, to ja stąd spadam. Marnują mój czas. Mogłam przynieść aparat. Zawsze zapominam. Nie mogę uwierzyć, że lato się skończyło. Czuję, jakby się dopiero zaczęło. Masa ludzi na tych starych, spróchniałych dokach. Lepiej zostanę tutaj blisko plaży. Meduzy były tu rok temu i znowu tu są. Natura jest wspaniała. Może i w tym roku będą młode meduzy. Dobry wieczór, dobra. Zenku, na razie z tobą nie rozmawiamy. Znaczy burmistrzu. Willy, większość nocnych ryb boi się światła. Te są dziwne. Tam, widziałem jak coś świeci. Och, już nie świeci. A Sofii nie ma? A, na plaży jest. Tam są jeszcze ludziska. Spójrz na niekończące się morze. Głęboko pod wodą wszystkie formy życia poruszają się w ciemnościach. Niesamowite, prawda? Te gwiezdne meduzy w świetle księżyca podróżują tutaj z całego świata. Były na wyspach paprociowych zaledwie kilka miesięcy temu. Niebo jest dziś czyste, nieskazitelne tło księżycowego światła dla meduz, czyż nie Zenek Bury? Ubrałem ci moje specjalne buty, nikt nie zauważył. Ło. Jeśli będziemy zanieczyszczać oceany, meduzy z pewnością wygasną. Już to się dzieje. <laughs> Biedny Clint. Jeszcze się przywitam z tą ekipą i pójdę do tamtych odludków. Wydawało mi się, że coś tam widziałem. Coś dużego, coś przerażającego. Coś za rzadki i ekscytujący dzień. Ciekawe, czy są jadowite. Okej. No i... No dobra. Jeszcze pogadajmy z prawą stroną. A tu się kręci jakiś babol. Lato się skończyło. Tak szczerze cieszę się, że możemy pożegnać te głupie komary. No. A ty, Sofia? Meduzy są takie ładne. Uwielbiam je oglądać co roku. Strasznie boję się dużych zbiorników wodnych. Będę tu na plaży, gdzie jest bezpiecznie. Pamiętam, jak byłam jeszcze dzieckiem i widziałem meduzy. Ach, ale się ucieszyłam. Co? Czemu tak na mnie patrzysz? Myślisz, że jestem za stary, żeby je podziwiać?
<laughs> Pora umierać. O, patrzcie! Myślałem, że jestem dobrze schowany. Pewnie jesteś osobą błogosławioną darem jasnowidzenia. Ostatnim razem nie mogliśmy go dorwać na ostatnim festiwalu, gdyż nie mieliśmy czaru teleportacji. Ten wątek też muszę poruszyć. Muszę sobie poczytać właśnie na różnych forach, jak poruszyć kwestię związaną z czarami w Stardew Valley Expanded. Wejdę, jak przypłyną meduzy. Nie chcę nikomu przeszkadzać. Meduzy księżycowego światła. Co za niezwykły gatunek. Mamy szczęście, że tędy przepływają. Ziew, już pora spania. Trochę tu chłodno. Pewnie gdzieś za winklem kryje się jesień. A tak przy okazji jest taki mod, który powoduje, że Demetrius rozwodzi się z Robin i można potem z Robin się hajtnąć. Taka ciekawostka. I chyba ten romans, bo nie jestem pewien, ogólnie opiera się na tym, że trochę ją leczymy jej traumatyczne, no może trochę przesadziłem, no ale no pomagamy, podajemy jej nasze ramiono, żeby mogła sobie w cudzysłowie popłakać na nim i potem mogła zdeterminowana ruszyć jako rozwodniczka, a potem jako nasza żona. Hehehehe. I wtedy w pewnym sensie ta ich córka, ta aptekarka staje się naszą córką przyrodnią. Tak, powinniśmy już... Tak, powinniśmy ruszyć. Ruszyć tą imprezę. O, ptaszki odleciały. Oczywiście jak się z jakimś NPC ożenimy lub wyjdziemy za niego, to wtedy mamy takie niedużo, ale trochę unikalnych dialogów. Na przykład na tańcu kwiatów z Abigail mówi taka trochę złośliwie, z tego co pamiętam. Co? Pewnie byś chciał ze mną zatańczyć, a na turnieju tym, gdzie się zbiera jajka, to mówi, że nawet na mnie odpuści. <laughs> No i mamy ten festiwal tych meduz światła, czy jakoś tak. Są jednego koloru. Szkoda, że nie ma róż... A nie, jest coś innego, inny rodzaj. Taka jedna, nie? Tylko patrzcie, jedna jest taka wyjątkowa. Ciekawe, czy coś to oznacza? Ta gra w ogóle jest, nawet podstawowa wersja Stardew Valley jest napakowana Pełno w niej jest po prostu różnych ukrytych smaczków, tajemnic. Na przykład te posągi, które tam są rozsiane po wyspie, to na przykład to są teleporty. Blask lata wygasł i meduzy księżycowego światła kierują się ku wielkiej niewiadomej. No to idziemy spać! To co? Powinienem może sprzedać te wszystkie rzeczy, które uzbierałem. Ale dobra, teraz jest poniedziałek. Poczekajcie. Kukurydza została. Ona to jest... Ale wszystko inne pozdychało, bo jest jesień. Ale poczekajcie chwilę, sprawdzę, ile się nagra... Ile trwa ten odcineczek na razie. Dobra, odcinek ma 28 minut, więc chyba w sam raz. No, w sam raz. Wystarczająco długi. Bez żadnych takich cięć, tylko nie zdążyłem zrobić miniaturki. Coś tam wymyślę. Więc tak, a nie będę wstawiał tej miniaturki, no bo, znaczy teraz nie będę robił zdjęcia, no bo powiedzmy, że jesień będzie kolejnym motywem, znaczy będzie motywem kolejnego odcineczka. No to cóż, co mogę wam powiedzieć? Mam nadzieję, że się wam podobało. Z tej strony był Jakub, a to była Dolina Stardew Valley, albo raczej trochę tak niepoprawnie powiedziałem, to było Stardew Valley Expanded, czyli gra, moja gra na modyfikacji Stardew Valley Expanded, a także wielu innych. No i po prostu moje perypetie i mojego NPC-ta, jakim jest Bury Zenek, na jego farmie Wieliczka. Więc to cóż, widzimy się w kolejnych epizodach. Nara!